Halo. Halo? Słychać mnie? No słychać. Mhm. Dobra, chyba G jest wszystko. Co mogę wziąć? Lotowo. Tutaj sobie. Y, Do czego miksturę? Nie wiem, bo na losowaniu mogę zrobić. Na miksturkę jakieś inne jeszcze. Bo ogólnie miksturek to mam właśnie najmniej. I kolców. Kolce to już nie, a nie mam chyba jedno. Jestem pierwszy, no wiem. E, to na losowanie mogę dać. Jest wielka szansa, że ten wygrasz. Możesz popisać o live'ie, możesz popisać o live'ie. Nie wiem, na razie nie, na razie nie, sorry. Ale możesz popisać o live'ie. I co jest koksa wywaliłem? I koksy wywaliłem? I co się stało? Ej, co się stało? Tak serio? Ej, co? Gdzie koksy znikły? Mówię, ty gdzieś powinny leżeć, nie ma ich. Ej, co jest? Dobra. Mega dziwne. Słodkie? A to są zaklęte. Aha, bo ja wziąłem pewnie o taką. A, dobra. Na losowaniu, na losowaniu. Ma, możesz popisać o live'ie. To wtedy może ci jeszcze pomyślę. Może zdropuję to ci tam. A ten U H C Wiktor? On jest full na odpale. Zrobiłem. Ojej. X T Z. Ale bym się teraz popłakał, jakbym nie miał torby i wyklata z niego wyleciała, jakbym go zabił. <laughs> Jak chce ktoś poratować na itemka, no to wiecie, możecie wpłacić coś na Tipply. Nie obraziłbym się wcale. Serio, wcale bym się nie obraził. No. Ej, ej. Chodź tutaj na medalek. No nie, no musiała, musiałaś przyjść. Nie ciebie, nie o ciebie mi chodziło. No i dobra. Laga dostałem. No i nie, no G G. Lagi dostałem, <laughs> nie wierzę. A, nie mogę. No nie wiem, ty pewnie snajpu. Syf mi dropnął jeszcze. Nie, dobra, kolce w sumie, dobra. Dobra, sobie latam ze smoczą. No gdzie nie? Ludzie, muszę. A rózgę mogę? Mogę ci dać. A ja zaraz będę kończyć chyba live'a. Daj mi s- y, na spawnie tego trade'a i ci dam, a ja kończę już live'a. No. Siemano.